Czyli tak, mamy smarowanie. Teraz zrobimy tak, to najpierw smarujemy to, co będziemy smarować raz w miesiącu, minimum raz w miesiącu, tak? Jak będzie dużo maszyna chodzić czasu, no to musi Pani ten cykl jak gdyby yy, zwiększyć, czyli będziemy smarować na przykład co dwa tygodnie, tak? Czyli zaczynamy od igielnic, od góry, czyli po kropelce dajemy tutaj wewnątrz. Yy, wewnątrz. Marcinku, weź staraj się trzymać cały czas w jednym poziomie. Jak robiłeś tak film, to tak, żeby bo będzie łatwiej ten potem mi skadrować, tak?
Tak, tak, tak.
Tak, czyli tam wewnątrz na tą sprężynkę, na tą igielnicę. Po kropelce każda, każda igielnica. Tak jedziemy po kolei wszystkie. Teraz ja sobie odkręcam tutaj blaszki. Są te otwory, przez które możemy przelać, ale chodzi o to, żeby widzieć, co tam się nam dzieje. Czyli odkręcam i teraz znowu daję po kropli tutaj na te pierwsze igielnice, tak, czyli wszystkie jedziemy. Kropelkę tutaj na ten filc, tak, też wszystkie, wszystkie miejsca. I teraz trzeba pamiętać, że tu mamy jeszcze te wałeczki od stopek z tyłu i też musimy tutaj dać po kropelce. Tak, jedziemy tak wszystkie elementy. Teraz przechodzimy sobie, odkręcimy tutaj, żebyśmy doszli do głębiej. Ja sobie tutaj wyłączę, bo mamy tak. I teraz tutaj wewnątrz, jak spojrzymy, to jak jest zamek, nad zamkiem dajemy kropelkę. Moment, ja wezmę może jakoś, nie wiem, czy tak dojdę, żeby to było widać. Nad zameczkiem jest tu wałek do, do góry, nie wiem, czy tutaj widać, tu. Tu kropla nad i tutaj też daję na dole. Tak? Na tym elemencie tutaj do góry. Tutaj teraz jeszcze nam pozostaje miejsce wewnątrz. Jak spojrzymy tam wewnątrz, jest też otworek, który w tą wewnętrzny wałek, na którym chodzi zamek, jest knot i tam też się kropelkę daje. I dajemy tutaj z tej strony kroplę na ten liniowe łożysko i tak samo z drugiej strony. Tylko teraz będziemy musieli maszynkę sobie włączyć, przełożyć. Ja ją wyłączyłem z tego względu, że tutaj jak przy kablach to zawsze lepiej jak coś otwieramy, jak jest wyłączona maszyna.
I powiedzmy, że mamy wszystkie przesmarowane, wszystkie doły. Zmienimy teraz sobie. Trzeba poczekać aż ten. Wykorzystam, przesmarujemy ją całą. Idziemy po kolei. Przesmarujemy się wszystkie. Też tego oleju nie ma być bardzo dużo, tylko żeby troszeczkę było i żeby ten filc nam nie wysechł. O, dobra, mamy, zmieniamy na pierwszą igłę. Tutaj możemy też ten łożysko liniowe, kropelka. I tak samo tutaj mamy napęd stopki, też dajemy kropelka góra, dół. I też jak spojrzymy tutaj w tej szynie, jest otworek i też w ten otwór dajemy troszeczkę oleju. Tak, jeszcze nam z tych comiesięcznych rzeczy to tak, tutaj z tyłu kropla oleju za, na tej blaszce. Tak samo od tyłu maszyny przechodzimy.
Poczekaj, Peter, odsunę bramę, tą ramę. Tutaj będziesz miał dostęp.
Dobra.
No, a nie, ty chcesz z drugiej strony. Okej.
Wiesz co, no, tylko chciałem tak, żeby było mnie nie widać, a...
Okej.
O, dobra, i tutaj, a wiesz co, Marcin, może tu od tyłu podejść.
Tak, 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 tak.
Żebyśmy pokazali tutaj z tyłu. Mamy taki punkt do smarowania i też tutaj po kropelce we wszystkie głowice dajemy raz w miesiącu.
Dobra, to ja rację. Mhm.
Tak. Tak, mamy tutaj wszystkie. I teraz tak, to mamy, oczywiście wszystkie główki musimy tak samo przesmarować raz w miesiącu, a co cztery godziny pracy smarujemy chwytacz. To najczęściej to się robi przy zmianie bębenków. Wyciągamy bębenek do zmiany koloru, minęło nasze tam cztery godziny pracy, czy tam rano zaczynamy i dajemy kropelkę, też sobie robimy taką kroplę nie za dużą i dokładnie w to miejsce. Nie tutaj na ten wałek, nie nigdzie indziej, tylko dokładnie to miejsce. I to robimy co cztery godziny pracy. Wszystkie chwytacze tak musimy zrobić. To wszystko, nie?